O, wybaczcie, nie wiem, co się stało. Bardzo smutny jestem. Nie wiem, o co chodzi z tą Tsushimą, ale zawsze jak wywala streama, to zawsze na Tsushimie, nigdy na Elden Ringu. I nie wiem, jaka jest przyczyna. Dobra, kontynuujemy. To po prostu będzie part 2 tego streama. Mam nadzieję, że to był standardowa wyjebka techniczna i teraz już będzie dobrze. Wracając, kontynuuję. O kurna! Ale wejście smoka. O, to wszyscy byli. Gdzie, że nie mamy pokoju z Niemcami, czyli można pójść do Niemiec, rzucać w nich kamykami i podpisaliśmy. Znaczy, no, jakby trzeciej Rzeszy, także z trzecią Rzeszą nie podpisaliśmy jeszcze, nie podpisaliśmy pokoju, ale przecież obecne państwo niemieckie to nie jest trzecia Rzesza, tylko to jest chyba czwarta Rzesza. Tak samo jak ten. <clears throat> No, także i to są dwa różne państwa, tak jak druga Rzeczpospolita i trzecia Rzeczpospolita, nie? No. Mamy mongolski artefakt. Skóra. Mongołowie wykorzystują skóry. O, jak się fajnie gibie. Wykorzystują skóry na różnorodne sposoby. Robią z nich paski, sznury, kosze, buty, tybinki. Tybinki do siodeł. Co to jest? A nawet obrazy do powieszenia na ścianach. Teraz to sorry. To sorry. Co chciałem powiedzieć? Czy ktoś chciałby wejść w Wikipedię i powiedzieć mi do chuja debela, co to jest tybinka do siodeł? Czym jest tybinka? A my jesteśmy trzecią RP, a rząd drugiej RP został to. I moi drodzy, kontynuujemy sprzątanie. Mamy w tym momencie dopiero połowę Kamigaty. Także i chyba robiliśmy wiatry Inari. Tak, zgadza się, robiliśmy Inari. I szukamy po prostu już ostatnich kapliczek Inari. Zostały nam tylko 4, także fantastycznie. To jest nasz plan na dziś, żeby posprzątać. Przynajmniej z połowę już sprzątania tego aktu. Mój plan. Nie ma czegoś takiego. Czego nie ma? Czego nie ma? No nie ma już trzeciej Rzeszy, no właśnie. No. Słowa. Nic nie zrozumie. A, tybinka. Część siodła stanowiąca bok siodła z poduszką kolanową, którą jeździec opiera kolano. Istnieją dwa rodzaje tybinek. Tybinka duża, płat siodła po bokach si... Zajebiście.